Witam cię, lordzie. I jeszcze dalej poznałeś cudowną rybę. Bardzo się cieszę, że bo dziewczyny te coś mają w sobie, wiesz, coś takiego ukrytego, coś wspaniałego. Są dziwne. Są jak gdyby były nie z tego świata, bo są. Zwróć uwagę, że większość w naszym organizmie jest wody. I w świecie też. Rządzi tą historią całą planeta Neptun. I ona ma niesamowite działania, bo jest takim kalejdoskopem troszeczkę wrażeń. I to jest fakt. Kiedyś spotkałem takiego mężczyznę, rybę, i powiedział, że w nim wszystkie znaki są. To prawda, ale z bólu, a nie z rzeczywistości. U kobiet jest troszeczkę inaczej. Kobiety są jakby nimfami i można się dużo dowiedzieć od nich, tylko jest taka sytuacja. Nie wiem, jakim jesteś znakiem i to jest najbardziej przykre, że nie mogę rozwinąć tego kontra ty, kontra twoja partnerka, czyli ryba, i czy ona jest taką twoją muzą, bo jeżeli tak, jeżeli cię inspiruje, to wygrałeś życie, bo kiedy, zresztą w normalnym życiu, w każdym znaku, ale jeżeli to jest osoba, która urodziła się właśnie w tym znaku, one mają coś w sobie takiego inspirującego, bo jednak grają w tym naszym świecie męskim i na tej naszej męskiej naturze, a to jest chyba 70% sukcesu, by znaleźć taką osobę, która będzie budować to i rozwijać i unosić tego mężczyznę, a w ten mężczyzna będzie patrzył się w tą niewiastę jak w boginię, a na tym polega związek. Także gratulacje i jeszcze raz cieszę się, że tu powstał ten wpis i że odpowiada ci to, co powiedziałem o rybie. <laughs> Jeszcze raz gratulacje. Uważaj, bo one są bardzo delikatne i wyjątkowo teatralne. Lubią grać na scenie, ale też w filmie, ale też w naszym życiu mężczyzn. No cóż, każdy ma kiedyś spotkanie z jakąś rybą.
Czy miałem? Nie. I żałuję. Ale życie się dalej toczy. Do zobaczenia i do usłyszenia, a może kiedyś, wiesz co, jak już tak będziesz, to ważne jest, kiedy ten związek powstanie. Do zobaczenia.